Projekt Film Summit to jedyne w swoim rodzaju warsztaty filmowe, które w tym roku trwały aż cztery dni, a dwudziestu czterech uczestników przyjechało do uroczyska Zaborek, by wspólnie się integrować, uczyć oraz tworzyć niesamowite filmy. Jeśli chcesz wziąć udział w takich warsztatach za rok, dołącz do projektu Film, który już niedługo wraca do sprzedaży. A tymczasem zaczynajmy. Całość rozpoczynamy od oficjalnego powitania, ale co ważniejsze, dzielimy się na teamy, w których uczestnicy przez najbliższe dni będą tworzyć filmy. Filmy o czym? No właśnie, tutaj do gry wchodzi nikt inny jak Marcin Mosak ze swoją maszyną losującą. Kapitan każdej drużyny losował piłkę, na której było hasło, które następnie trzeba wkomponować w warsztatowy film.
Powtórzenia, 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 powtórzenia.
Ale to nie wszystko. Każda drużyna wylosowała także kadr z filmu, które muszą odtworzyć, bo za to będą dodatkowe punkty. I to by było na tyle ze wstępu. Rozpoczyna się najcięższy etap, czyli główkowanie i burza mózgów. Widzimy się rano. Każdy poranek rozpoczynaliśmy od jogi. Jogi z Adamem.
Moi drodzy, na śniadanko.
Pyszne swoją drogą, jak wszystkie posiłki. Nieważne, czy były to śniadania, obiady czy kolacje. No dobra, ale gdzie my właściwie jesteśmy? Uroczysko Zaborek to zbudowany od zera pensjonat z niesamowitym klimatem, który znajduje się zaraz obok Janowa Podlaskiego. Mieliśmy przyjemność poznać Arkadiusza Okonia, który razem z żoną stworzyli Zaborek od zera.
Jestem z żoną, podkreślam, z żoną, twórcą Zaborka od zera.
Na terenie pensjonatu można zamieszkać między innymi w Starym Wiatraku, drewnianej plebanii czy dworku pamiętającym czasy powstania styczniowego. To miejsce jest tworzone od dwudziestu lat i absolutnie warto tutaj przyjechać, ponieważ jest jedyne w swoim rodzaju. Wróćmy teraz do ekip, które w pocie czoła pracują nad swoimi filmami. Dzięki naszym partnerom podczas warsztatów uczestnicy mają możliwość darmowego wypożyczenia sprzętu, a elektroniki nie brakuje, jest w czym wybierać. Podczas naszych czterodniowych warsztatów mamy liczne wykłady i zajęcia praktyczne. Jednym z najciekawszych z nich są warsztaty oświetleniowe z Andrzejem Woźniakiewiczem. Uczyliśmy się, jak profesjonalnie oświetlać plan filmowy, a całe warsztaty przeprowadzone były w Starym Kościele. Całość była niezwykle merytoryczna i otworzyła całkowicie nowy świat i spojrzenie na kreowane przez nas kadry. Dzięki naszemu partnerowi mieliśmy do dyspozycji najlepszy sprzęt oświetleniowy, który pozwolił uczestnikom tworzyć piękne kadry do finalnych filmów. Zobaczcie, jakie piękne oświetlenie tworzyli w swoich filmach uczestnicy warsztatów.
Podczas warsztatów mieliśmy możliwość testowania dronów F P V od D J I, ale co można nimi robić? Lepiej pokazać Wam oczami drona. A teraz lećmy zobaczyć, co tam u ekip. Zbliża się wieczór, a wraz z tym ostatnie minuty, by ukończyć film. Gdy jedni cieszą się z gotowego filmu, drudzy w pocie czoła walczą z czasem, by wykończyć swoje kreacje. Jednak nadszedł już czas, pora iść na seans. Kasujemy bilety i zaczynamy. Zobaczcie, co stworzyli uczestnicy podczas warsztatów. Wszystkie filmy stworzone przez warsztatowiczów obejrzycie na naszym kanale YouTube.
Break down my wall, but I will rise again.
Każdy film był jedyny w swoim rodzaju. Jedne zachwycały fabułą, drugie klimatem, zdjęciami, a inne humorem i smaczkami. Jednak zwycięzca mógł być tylko jeden. Żółci stworzyli niesamowity i poruszający film, który oprócz pięknych zdjęć i montażu poruszył ważny temat afazji, czyli zaburzeń komunikacji słownej, której rocznie doświadczają tysiące osób w Polsce w wyniku udaru. Film absolutnie idealny pod każdym względem, nic więc dziwnego, że oprócz owacji wygrał nagrodę za najlepszy film, a wraz z tym nagrody rzeczowe od naszych partnerów. Zobaczcie tylko, jak dużo nagród udało się rozdać. I tak dobiegł końca ten wspaniały czas. Te cztery dni minęły w okamgnieniu, ale wracamy bogatsi o nowe doświadczenia, znajomości i wspomnienia. Jest to wydarzenie niesamowite, dające ogromne możliwości rozwoju i poznania nieznanych nam dotąd trików filmowych. Dołącz do projektu Film, by móc w przyszłym roku przeżyć to razem z nami. Projekt Film Summit.